Witać was wszystkich bardzo serdecznie, ja być L J P L i witać was kolejny odcinek oczami jaskiniowca, którego... O nie, chudy.
Lecę ci w pierdol.
O nie, o nie, chudy, o nie, o nie, o nie, to nie ja, to nie byłem ja, to nie byłem ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja.
Chodź to, chodź to. Widziałem cię. Widziałem cię, ty bydlaku, ty chamie, ty dziad jeden.
Ała, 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 to nie, to nie ja.
Ze śmietaną się układasz, ty chamie.
Ała, ała.
Ty.
O, o, aż w ziemi się zakopałeś, o nie mogę, no.
Mm.
To nie ja, to nie ja, to nie ja. Przepraszam, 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 przepraszam.
Jak nie?
Ała, przepraszam.
Nie, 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 nie.
Ała, przepraszam. Nie!
Mm. Ryby mnie zawsze relaksowały. O, rybcia! Hmm? Masz śledziem.
Ała, przepraszam, no już, no już. Ale, ale słuchaj, ale, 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 ale słuchaj, dobra, chudy, posłuchaj, bo, bo ty mnie, ty mnie nie rozumiesz.
Znajmy łaskawe serce.
Ty mnie nie rozumiesz. Przecież, przecież ja ci nie zdradzić, ja, ja go chcieć zaatakować, ja go śledzić, ja się zakraść do, do jego jakieś takie latające brum, brum, brum.
Jest nim spiskować, a nie zdradzać.
Nie, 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 nie. Słuchaj, słuchaj, on, on, on startował jakimś takim brum, brum, brum latającym, nie? Ja wsiąd, wsiądę do tego i, i tam ja go chcieć zaatakować, nie? On mnie wtedy piznąć, ja wpaść do wody i, i on wtedy powiedzieć, że to nie być on, no i ja mu, ja mu na razie zaufać, on być dobry, no. Tamten to być jakiś zły brat bliźniak, albo nie wiem co.
Sranie w banie tak samo wyglądać.
No ale, ale ej, pomógł nam z Beatką? Tak czy nie?
Mm.
No.
Jak pomógł?
No on, on tam ją uwięził i on tam zasadził, żebyś...
O, on?
Tak on!
O.
No.
No patrz.
No on być dobry, no. To, by, to, to ona tam wszystko tego, a, a on być dobry, to, to, to nie ten.
Hmm. To ja... Mm, ja muszę z nim pogadać, tak nie być, nie.
No może go, możemy go znaleźć, ale no. No, ale, ale, ale może nie, może nie dzisiaj, bo my dzisiaj mamy coś innego w planach, no.
Dobra, masz śledzia na zgodę.
E, bo mi, bo mi przerwać, o, dziękuję ci, bo o, akurat głodny jestem, o. Dobra, bo ty mi, to, bo ty mi przerwać i przepraszać cię bardzo, już, już więcej, już więcej nie będzie, o tak.
Ta, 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 cześć widzowie, tak.
No, ta, o tak, to tu być chudy, dobra. E, to tak, bo ty mi przerwać i ja zapomnieć. E, tak, to być kolejny odcinek, którego dawno nie być.
No,
E, I, i, I my dzisiaj wam pokazać, e, tutaj już się dogadać z tym frędzlem tutaj, co ma takiego pindolca na czole, e, żeby on tu nam wszystko podłączyć. E, I ten, on nam zdjęcia robić, jak my tu... E, w, co?
ty. Od kiedy to można bez... Pa, pa, patrz, bez trzymanki je kartofla?
Co? <laughs> Nie, ale mu się to przykleiło.
Uuu, glut.
On, on tak będzie mieć całe życie, biedny, biedny.
A, to taka spłaszczona wersja kulfona.
O, o no właśnie, o, o, na przykład. No i, i on nam robi zdjęcia, jak my tu szaleć na wyspie i no, i, i...
No, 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 no. Bulić za to, bulić, trzy ciastka chcieć za to. Cham jeden.
No ty, ty chamie jeden, dobra, nie no, nie będę ci bić.
Nad morzem wszystko jest takie drogie.
Nie, be, nie będę ci bić, bo ja tego uruchomić nie umiem, ale ty to wszystko uruchomisz. Ja mam nadzieję, że ty to uruchomisz i będzie dobrze.
No, ruszaj dupę, już.
Y
O, o, o patrz!
o, masz go na smyczy, o na czoło, kurde.
A, no, no, chodź, no, no.
Zna... No. Chyba nie idzie. On się na mnie patrzy, czemu on się na mnie patrzy?
Chodź tu. Chodź. No, chodź. No, no, no chodź. Wow! <gasps> Mogę wymieniać coś. No the fuck?
Co?
Co to jest?
Co?
Klik, klik, praw, prawym, klik na niego.
Co? <gasps> What the f...
What the fuck?
What the... O, o. Już nie mogę. Już nie mogę. E, e.
Pszenica.
Ja klikać prawym i nie mogę.
Pszenica na szmarę.
E. O, mogę, nie mogę.
Bo ja mogłem i ty teraz... O.
A, to jeden naraz. O ty kurde, ty, ty jesteś...
Pyk. Chodź tu.
Ty jesteś normalnie jakiś podejrzany, dobra, ale no, no nie bij go, bo, bo zginie, a on nam musi tutaj uruchomić wszystko.
Ja chcesz go wyci... No dobra.
No, e, no.
Masz flaszkę.
No dobra, no niech ci będzie. No i, e, i my dzisiaj tak, my dzisiaj wam pokazać takie, takie zdjęcia, które on nam tu zrobić. E, no i, i będzie, i będzie, i będzie bardzo fajnie, no.
O, ty nie poznać jeszcze cała prawda.
Czemu?
Ja poznać tajna prawda potraw z grzybów.
O ty kurde.
Ta książka.
Ja, ja, nie, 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 ja dziękuję. Nie, ja nie, ja nie lubię czytać, ja, ja nie lubię czytać, nie, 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 nie.
O, ty nie wiedzieć, co w tym drzemie.
Wara miliony. Nie, nie, i nie chcieć wiedzieć, nie chcieć wiedzieć.
Jaka moc. Tak klepie.
Tak czepie, tak klepie, dobra, tam wszystko jedno. Whatever. Ha, ha, ha.
To jak z zdjęćmi, ciami, ami.
No. A, a w ogóle ja, ja ci chcę się pochwalić, bo my ostatnio... Y, o kurde, ktoś do mnie tutaj... Y, ja mieć jakieś pindolca w głowie, ja nie mogę, kurde. Ale wyrzuć się, dobra, nieważne. Y, y, ten, y, my ostatnio... What the fuck?
Co?
Czekaj, czekaj, kurde, bo mnie coś, mnie coś, mnie coś tutaj normalnie...
Targa.
Nie mogę, no nie mogę, czekaj, czekaj, ja to przestawię, ja to przestawię, o, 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 ała, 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 ała.
Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
Czekaj, czekaj.
Resuscytacja, reanimacja.
Okej, o, o, już jest wszystko dobrze, już, już nie będzie tak plik, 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 bo mi coś w głowie tam gra. Ja ci chcieć powiedzieć, że my z paną Śmietanką, yy, my zabić yy, jakiegoś takiego wspólnika Beatki.
No.
On się nazywał jakoś Orpi czy Opri, czy jakoś tak, nie?
Co?
No, my go, my go ostatnio zabić.
Uuu.
Pan Śmietanka, o w ogóle, on wiesz, jaki on odważny, on walczył z zielonymi bydlakami i, i on mnie tam ostrzegał, wtedy zabrał jabłuszko i w ogóle i było fajnie. No.
Co ty ćpałeś?
Chleb.
O, chleb.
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 Chleb. No, no, a w ogóle, a, i słuchaj, i słuchaj, a, a my nigdy nie, ale nie, a my nigdy nie mieliśmy takich, ja ci muszę kiedyś pokazać, jak się robi diamentowe miecze.
Chleb. E, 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 e. Wiem. Diamentowe.
Miecze.
Wiecie?
No miecze. Takie, takie niebieskie zajebiaszcze, które tam dwa razy uderzysz i nie ma.
Kość lepsza.
Nie, miecz.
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 Mhm.
No, dobra, yy, to teraz tak, bo o Jezu, być dzień, a on powiedzieć, że musi być noc, nie? No to, to teraz my musieli zrobić yy, ten, on musi zrobić magia, to czekaj, to, to ja, o, o, czekaj, o, o, ja nie widzieć teraz swojej ręki, o, o, i weź go poproś, żeby on zrobił noc. Ty, gościu.
M- magia. Magia.
No zrób, panie, panie, zrobisz pan noc, proszę cię bardzo, panie, panie.
E, jak nie zrobisz pan nocy, to ten kartofel wsadzę ci w...
No.
<clears throat>
Ja ci, o, o, dziękuję, o, przestraszył się chyba twojego kartofla, no normalnie, dzięku, dziękuję ci bardzo, y, mój ko, nie no, kochany, to nie, y, y, kartoflany, kartoflu, dziękuję ci bardzo, kartoflu, że, że zrobiłeś, no dobra, i teraz pierdzielaj.
kartoflu.
A teraz masz wszystko włączyć i ja sobie znowu, o, wyłączę rączkę, o, tak, bardzo dobrze, czekaj, ja tu stanę, o, tak, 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 o, tak na środku, tak bardzo ładnie, o, tak, o, o, a ty gdzieś tam siądź tam za mną, albo tu.
Siądź pod mym liściem.
Nie no, tu chodź za mną, bo, bo nie będziesz widzieć, no.
Dobra, dobra.
O, dobra, no to teraz, to teraz pan czekaj, o, czekaj, ja się tak ładnie tak ustawię.
Oglądamy.
O, czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. O, i teraz pan możesz odtwarzać, no.
Dobra.
O, o, to być, ale to być fajne, my tak fajnie skakać.
O, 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 te pie... Te, te pierwsze to było chyba jak to dalej, na klatę.
No o, ale, ale nie my tak wtedy fajnie tak wysoko skakać. Ja tak, wiesz, tak rozczapić ręce i, i być naprawdę zajebiaszczo. Ty, tak też, ty też tak skakać.
Takie butterfly, takie.
No, ja, ale ja skoczyć wtedy na brzuch i mnie strasznie boleć. Normalnie tak na...
No ja nie powiedzieć, nie powiedzieć, co mnie boleć, ale boleć bardzo.
No, takie plask było. Dobra, to panie, dawaj pan dalej.
Było boleć. D d o, to tak, takie, to kamerzystą rzucałem.
O, o, to być zajebiaszcze. No, normalnie, ale on wtedy się bać. <laughs> Jak on się wtedy bać. Normalnie ja się z niego tak śmiać.
Nie, nie.
Co? Co?
Pamiętam, wtedy kamerą rzucać.
No kamerą rzucać ja wtedy w głowę dostać i wtedy kamera nie działać przez dwa dni, a ja leżeć.
No, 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 no.
No, dziękować ci bardzo tak przy okazji.
Oj tam, oj tam, nie, to ja miałem taką szramę na czole, nie ty.
A tam, a tam. Dobra, panie, dawaj pan dalej, no. O, o, o.
O, a co to być?
A to, a to przed, przed podróża.
A, wietrzyć pachę. Wie, tak, wietrzyć pachę.
Ta wietrzyć pachy, a tam ryby wszystkie zdychać, jak mi podnieść pachy. Nie, nie, a nie wiedzieć czemu.
I było śniadanie.
Hmm, to by dziwne.
Ech.
Dobra, dobra, bez, da, dawaj pan dalej tam.
O, tu my tańczyć breakdance'a, to być zajebiaszcze.
Breakdancem.
To być zajebiaszcze.
To było tak. Ale mnie baniak boleć wtedy.
O, mnie też, mnie też, to być, to być straszne.
To nie być wcale po tym buteleczkach.
O nie, o nie. Ja, ja potem zrobić taka jakaś zielona plama, tak.
Widzieć, widzieć. A on wtedy dosprzątać, pamiętam, kartofel. Ha.
Ta, on to wszystko, on to wciągnąć nosem, tak.
Ha.
Dobra, dobra, to dawaj pan dalej.
A, pamiętam, polowanie na kałamarnicę.
O, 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 dobry. Ta, ale ja wtedy, kurde, oddychać nie mogłem.
To było coś. No ja też nie.
Nie mogłem oddychać, normalnie, ja...
Ale pamiętam, że ty sobie radziłeś.
ja no, ja sobie radziłem, tak, ty, ty, ty.
Bąkiem i obrót, bąk i obrót, bąk i obrót. Bańki wody, takie odpowiedz.
Nie, bo ja pierdzieć i ja wtedy mieć takie nitro turbo doładowanie, takie i w ogóle, nie? Oj, przepra przepraszam, przepraszam.
No tak.
Dobra, dobra, to, to dawaj pan dalej, no.
<laughs> Musiałeś. <coughs> Tu zdechnę.
Yy, ja tego nie pamiętać.
O, co to? O, aha.
Yy, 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 ale, ale, ale...
Ja pamiętać. Niestety. Ty się uchlać czymś i ja zwiewać.
Aha. Aha, aha, ale, ale, ale nie, to, to, to zapomnijmy o tym. Dobra, panie, panie, dawaj pan dalej, bo, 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 bo ten...
Fu.
No, o, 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 to mi się zdjęcie podoba. No, my se siedzieć i se opalać tyłki. O, tak, no. Ale,
Jakbyśmy jeszcze nie byli opaleni.
ale być gorący piasek, normalnie dupę miałem czerwoną przez, przez dwa tygodnie.
Ja ten piasek miałem wszędzie.
No, ale, ale, no, weszło, weszło, wciągnęło i normalnie i drapało i swędziało i ja pierniczę, normalnie masakra.
No. No.
Dobra, to, to dawaj pan dalej.
<laughs> To ja.
Yy,
Mi z drugiego planu widać.
yy, dobra, to, to, to ja tam, nie, nie, to, to, to ja być? Nie, to nie być ja.
To ty, ty byś na drugi plan.
Aha, okej, no to może, może ja się wtedy też znowu, a nie, może ja znowu pić? Nie wiem.
To ciągle pić.
No bo ty mi ciągle coś dawać, jak, nie, on mi, nie, ja wiedzieć, kartofel coś mieszać, jakieś, jakieś takie niebieskie, potem czarne, potem takie jakieś zielone i mnie tak potem pokręciło.
Ja ci nic nie dawać. Ty od niego brać drinka?
No, ale nie, on mi da za darmo, bo ja mu grozić śmiercią.
Przecież za to płacić. A może on chcieć coś zrobić tobie?
O kurde, dobra, dobra, panie, my się potem policzymy, dawaj pan dalej na razie.
Mhm.
O, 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 się chudy modlić, albo nie wiem, co ty robić.
O. <laughs> Na krzyżyk.
Na krzyżyk, ta, ty tu kurde jak jakiś, nie wiem, normalnie pokłońcie się wszyscy przede mną.
Pasterz.
Albo, albo nie może ty chcieć skakać, ja nie wiedzieć, co ty tu chcieć robić.
Ja nie pamiętać już.
Cię, ty, normalnie.
Też mieć dobrą banię wtedy.
No, a ja wtedy nie wiedzieć, o co ci chodzi normalnie.
Ale jak ty chodzisz po wodzie?
Ja nie chodzić po wodzie, ja pływać wtedy, tak podskoczyć wysoko, tak. Ja tak, ja...
Odbić się od wody?
Tak, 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 tak.
Jak to możliwe być?
Bo ja być jaskiniowiec.
A, sio,
I to tylko na, i to tylko na easy jest możliwe, tak. Tak.
sio jasna.
No. No, dobra, y, to panie, y, to pan to wyłącz.
Panie.
Będzie, będzie wszystko git, dobra.
O, dobra. Wszystko jest git. Dziękujemy panu bardzo, bardzo, bardzo. Już mogę rączkę sobie włączyć. No, bardzo fajne zdjęcia były, naprawdę bardzo.
Smerfne, smerfne, naprawdę fajne.
Cho- chociaż, chociaż niektórych nie pamiętać, ale, ale to tam szczegół, dobra.
Właśnie, właśnie. Full H D by się przydały.
Dobra. Ma, masz pan zapłatę. Czekaj, bo o, o, masz pan ciastka. O, czekaj, ja mu dać ciastka. O, masz pan ciastka.
O tam fla ten, flaszkę tam mu rzucić.
O, no i ma, masz pan, masz pan wędkę, połów se ryby, będzie, będzie dobre.
Ja myślę, że to czas najwyższy, żeby wrócić do domu.
Do domu.
Chyba tak.
Czyli sezon trzeci uważam za rozpoczęty.
Koniec. Nadchodzi.
Jaskiniowcy wracają do domu. Happy!
Bum, cika, bum, cika, bum, cika, bum.
Yeah. Dobra, to teraz tak, tylko jedna sprawa. Tak, bo my, bo my jak wejść w ten portal, to my, czekaj, gdzie my wyjść wtedy?
Gdzie?
My wyjść wtedy, a, my wyjść wtedy u, pa, u pana Śmietanki do jego domu.
Śmietanki.
Ojeju, my, my ten dom wtedy zniszczyć. Oj, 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 oj.
Hmm. Ale ja pamiętać, my nie musieć mieć dom u nie jego. My wystarczy, że zmienić ta, ta, ta liczba taka duża na nasza.
Wie... Ale właśnie nie wiedzieć, która, my musieć teraz, nie, nie wiem, my musieć...
Ty pamiętać, jaka niszczyć?
Yy, czekaj, czekaj.
dziewięć, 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 dziewięć.
Aha, ja wtedy zmienię na osiem osiem osiem.
Minus. No. I to, i to, i to trzeba zmienić na dziewięć, dziewięć i, i będziemy u siebie.
Dobra. Aha. Dobra, no to, no to robimy zajebiaszczą, wielką, giga, super akcję. Musimy, musimy wrócić do domu.
Jazda.
Normalnie, nie, nie wiem, nie, ja nie wiedzieć, co się będzie działo, ale jeszcze ja proponuję, ja proponuję wznieść toast, bo, bo mieliśmy zajebiaszcze wakacje, ja sobie biorę ze trzy, albo dobra cztery, albo dobra pięć, sześć, siedem flaszek, żeby się, żeby się upić ryby, melony, wszystko biorę.
Uuu.
No, no i, i, i,
Ja biorę książki.
Oj, ty tylko te książki, aj ty, ty,
Jeszcze ze cztery, jeszcze osiem, sześć, dwa.
Ka kajonie, kajo, kajonie ty jeden, ty.
O, Narnia!
Narnia, gdzie?
Zaslana.
Narnia, Narnia, a tu nie ma Narni. Dobra, no, to, to zdrówko.
Jedzie. Zdrówko.
A. Oho, czekaj.
Ja mieć pomysł. Ja wziąć to jeszcze.
Burlalalala. Nie, jeszcze więcej, jeszcze więcej. O, jeszcze więcej, jeszcze więcej. O, kurde. Dobre, dobre to być. O, o tak, jeszcze, jeszcze.
Ja się nie dziwię, że takie na zdjęciach wychodzić.
O, kurde, ale to być dobre. Jeszcze trochę. Jep, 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 jep. O,
Nie, to ja się wcale nie dziwię, dlaczego na, na zdjęciach tak wychodzić.
dobre. Panie, daj pan jeszcze flaszki, bo mi się pić chce.
Ty wracać alkoholiku czy nie?
Nie, ja tu zostać na zawsze. Jaś.
No i schlało się jak świnia.
Chodź tu, dziadu.
Nie, ja się, ja się nie utopić. Ja, ja być niezniszczalny. Ła, ała, ała, aż ty.
Chodź, o, o co się, o co się boję?
Ała!
Chodź.
Ciulu jeden ty, a my tak łatwo pani, a, fuck, nie. Dobra, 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 nie bij mnie.
Już, dupa, ruszaj, ruszaj, dupa.
Czekaj, czekaj, ja to wyrzucę.
Po co żarcie wyrzucać?
Co?
Po co żarcie wyrzucać?
Bo jestem najedzony, czekaj, to zjem to, zjem, niam, niam, niam. Psyk, psyk, nie ma nic. O, tak, dobra. O, dobra, ja, by, ja być goły i wesoły.
Tak.
<laughs> I, dobra, dobra, no, no już, ja, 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 już, ja już będę grzeczny, ja już tam iść, dobra, dobra, ja już tam iść. No, ty, ty mnie już nie bić, dobra, no, no, dobra.
Iść.
Dobra, to trzy, cztery, i jop, wracać do domu, dzień dobry, cześć i czołem, papa!
Cztery, jeden.
Pa!